Na początek audycji rozpoczniemy przegląd komiksów od mangi z wydawnictwa Hanami. Samotny Smakosz. To jest, no ostatnio, na jakiś czas temu, nie ostatnio, bo to aż taka super nowość jednak nie jest. Premierę miał bodajże w październiku w trakcie Międzynarodowego Festiwalu Komiksu Gier w Łodzi. Ale co odwlecze, to nie uciecze. Dzisiaj prosto z kadru. Samotny Smakosz. Duet twórców. Za scenariusz odpowiedzialny jest Maja Masyuki Kusumi, a za szatę graficzną mistrz Jiro Taniguchi. Mistrz, ponieważ, o kurczę, no, wydawnictwo Hanami od jakiegoś czasu mocno inwestuje w tego twórcę, ponieważ koleś jest fenomenalny. Jak weźmiecie do ręki jakikolwiek jego komiks, przewertujecie, no to po prostu już będziecie doskonale wiedzieć, na czym polega kunszt tego artysty. Koleś jest niesamowity. Dobra, okej, rozpoczniemy od szaty graficznej. Zawsze mam taką kompozycję recenzji, że od scenariusza, potem od jakichś ciekawostek, przechodzę do szaty graficznej, do języka komiksowego i do podsumowania. No teraz rozpocznę od szaty graficznej, ponieważ jeśli coś jest od Jiro Taniguchiego, to wiadomo, że to będzie perełka dla oka, no to będzie coś po prostu wspaniałego. Ci z was, którzy zapoznali się z jego poprzednimi dziełami, na przykład Wędrowiec z Tundry, Ikar, Księga Wiatru, Zo Zimą, Letnie Niebo, Ratownik, Odległa Dzielnica, Mój Rok, Wiosna, czy wzięli do ręki Podniebnego Orła, no to myślę, że doskonale wiedzą, z czym będzie się jadł Samotny Smakosz i tym bardziej um, będą planować w jakiejś tam kolejności lekturę tego komiksu. Jiro Taniguchi, jego największy plus to jest pracowitość. Jak weźmiecie do ręki, to każdy jego kadr cechuje tym, że tam jest mnóstwo szczegółów. To jest wręcz takie demotywujące, zwłaszcza jak jest się jakimś rysownikiem, ponieważ komiks, przypominam, to jest żmudna robota, no rzemieślnicza praca. Cały czas trzeba rysować te same twarze. Jeśli to jest jakaś, nie wiem, nowela, gdzie nie ma jakiejś wielkiej akcji, nie ma tej przyjemności z rysowania tych mięśni czy pięknych kobiet, tylko człowieka, który je różne potrawy, no to tym bardziej to jest praca monotonna i tym bardziej szokuje fakt, że każdy kadr tutaj jest dopracowany w stu procentach. Miliony szczegółów, różne tekstury, rastry. To jest tak, że nawet jak jest trzeci czy czwarty plan, to i tak on jest niesamowicie dopracowany. Tak sobie teraz wertuję. Bo proszę, chociażby strona sto ósma, sto dziewiąta, tu się przechadza parkiem i mamy drzewa, wszystkie te listki rozrysowane, a gdzieś tam, jak jest ten trzeci już plan za tymi drzewami, to również są drzewa nakreślone, ale samym rastrem. E, architektura. Wszystko zrobione elegancko, dokładnie, wspaniale. Mamy wszystkie okienka. Koleś No, nie ucieka w jakieś e, skróty graficzne, nie boi się tego, to jest po prostu coś pięknego. Bierzecie do pracy, mm, bierzecie do ręki pracę Jiro Taniguchiego, to widzicie, to macie do czynienia autentycznie z dupogodzinami, z potem, z e, talentem, z wielką pracą, z cierpliwością. Dlatego tym bardziej no, lektura cieszy oko. Ale jak będzie scenariuszem? Czy Masyuki Kusumi podoła? Czy nadrzędny będzie, będzie szat, nadrzędną będzie szata graficzna? Czy też scenariusz? Otóż Samotny Smakosz to są takie losowe przygody pana, który zwie się... Już go szukam. No w sumie to nie jest istotne, jak on się nazywa, Ino, Inogashira Goro. Ze skrawków informacji dowiadujemy się tyle, że on jest, on importuje pewne dobra. I jakby interesy zmuszają go do tego, że on jeździ po Japonii. I zawsze, kiedy, kiedy rozpoczyna się każdy rozdział, to historia rozpoczyna się od tego, że on właśnie skończył jakąś rozmowę, jest pora lunchu, jest głodny i szuka jakiegoś lokalu. Ale tutaj jest bardzo wybredny. Myślę, że wielu z was, kiedy jest głodna, to idzie do pierwszego, do pierwszej lepszej restauracji, jakiegoś fast fooda albo do mm, spożywczaka, żeby kupić cokolwiek i, i się zapchać i nie myśleć o tym, że kiszki marsza grają. On jest wybredny. On sobie chodzi, on szuka jakiegoś lokalu, który by mu odpowiadał. No i zaczyna, patrzy na menu i zaczyna sobie wybierać i sobie tutaj zamawia. No, brzmi dosyć monotonnie, byście rzekli, aczkolwiek właśnie na tych posiłkach skupia się cały komiks. Właśnie chodzi o to, że Masyuki Kusumi egzaltuje wręcz każdy kęs. To jest tak, że na początku każdego rozdziału przede wszystkim mamy takie ciekawostki, jak na przykład w którym roku e, powstały w tych restauracjach sushi te taśmociągi charakterystyczne, albo kiedy w Japonii wprowadzono takie opakowania na wynos, jaki wpływ na kuchnię japońską miała kuchnia koreańska, chińska, a oprócz tego mamy słowniczek. Taki pierwsze lepsze przykłady. Gyudon to jest duża miska ryżu, na której ułożone są kawałki smażonej i przyprawionej słodko wołowiny. Anago to sushi z węgorzem morskim. Sazae to sushi ze ślimakiem, turbo cornutus uni to jest sushi z jeżowcem. No już, już się robimy głodni, prawda? To może jakiś inny słowniczek przed innym rozdziałem. Dim sum to lekkie chińskie danie sprzedawane od czas wczesnych godzin porannych. No akurat to nie był dobry przykład. Gdzie to są jakieś słowniczki?
Nie, bo tu są rozwię- te rozwinięte też terminy. W każdym razie, o co mi chodzi? W każdym, taki każdy słowniczek, przed każdym rozdziałem, tych rozdziałów jest dziewiętnaście, wprowadza nas do tego mniej więcej, co będzie spożywał nasz bohater. Chodzi to o to, że tutaj tłumaczenie jest, zachowało swoje oryginalne nazwy i żeby polski czytelnik wiedział, co też on zamówił, co to jest na tej misce, to sobie znalazł po prostu odpowiednik w tym słowniczku i mógł sobie przetłumaczyć. No i tutaj jest cała właśnie przygoda z tym posiłkiem, ponieważ na przykład kojarzycie, jest taka moda, że ludzie sobie robią zdjęcia swoich obiadów i wrzucają na Instagram, na Facebooka, czy tam na swojego bloga. Tutaj jak zaczyna nasz bohater swój właśnie posiłek, lunch, śniadanie czy deser, to mamy właśnie szczegółowy rysunek, co też na tym talerzu ma. Wszystkie tutaj takie jakby odnośniki, co to dokładnie jest, na przykład um, japczae. I tutaj on ma. Głównym składnikiem jest makaron sojowy z bakłażanem. Shirataki było grube, ale bardziej elastyczne i przeźroczyste niż się spodziewałem. Czuć było sos sojowy o słodko-słonym smaku, doprawione porządnie, tak, że ostrość wychodziła później. Haru same, por, marchewka, shiitake, kiełki, a wszystko smażone stir fry z żeberkami wołowymi. Powąchałem, pomyślałem, sukiyaki. Nie miałem wrażenia, że to coś koreańskiego. Jest tego więcej niż się spodziewałem. Świetnie pasuje do białego ryżu. Sangfu pewnie nadaje się do zawijania. To jest właśnie taki typowy opis e, takiej potrawy, którą zamówił. I on wtedy spożywa. Mnóstwo opisów. E, on jest bardzo krytyczny, żeby nie było, że wszystko mu smakuje. Tak właśnie sprawdza, czy to jest dobre, czy te smaki pasują do siebie. I myślę, że każdy z was, kto jest, który jest smakoszem, no to w tym momencie znajdzie coś dla siebie. Tym bardziej ten komiks cieszy, ponieważ jest to kuchnia japońska najczęściej, nam egzotyczna, także tym bardziej po lekturze tego komiksu, no po prostu kiszki marsza grają, mamy ochotę coś przekąsić. Ale żeby nie było, że nie sam aromat, nie sam wygląd, nie sam smak, to przyjemność z dnia. Nasz główny bohater sprawdza, nie sprawdza, tylko zwraca uwagę również na charakter lokalu. I tutaj każda wędrówka, każda restauracja ma swój własny, osobliwy klimat. Czasem to są, na przykład to jest taka jakby stołówka dla um, okolicznych pracowników, domowa kuchnia i wszyscy tam siebie nawzajem znają. Innym razem jest to jakaś restauracja, która przyciąga kobiety w średnim wieku i to miejsce charakteryzuje się, że wszyscy się przekrzykują nawzajem. Innym razem to jest jakaś restauracja na dachu, gdzie przychodzą całe rodziny. Ale to nie wszystko. Czasem rozdziały wychodzą poza ramy interesów naszego bohatera, którym jest Inogashira Goro, ponieważ na przykład on jest na stadionie, nagle chce coś przekąsić, albo jest środek nocy, więc idzie do marketu. Tutaj mamy przygodę i możemy zaobserwować, co też Japończycy mogą sobie właśnie w takim spożywczaku kupić. A najlepszy dla wszystkich <laughs> będzie ostatni rozdział, kiedy to Inogashira trafia do szpitala. Jak my wiemy z polskich realiów, to jedzenie w szpitalu zazwyczaj nie jest najsmaczniejsze. No i to samo przytrafia się naszemu <laughs> bohaterowi, który po prostu na posiłki narzeka. Także lektura no po prostu inspirująca do tego, żeby samemu y, zrobić taką własną przygodę, y, jeśli chodzi o poszukiwania różnych miejsc, róż, różnych smaków. Ci z was, którzy mieszkają w wielkich miastach, to mają tutaj dużo możliwości, ponieważ jak wiadomo, każde wielkie miasto to jest mnóstwo małych y, miejsc, różnych interesów. Każde, każda taka restauracja, takie miejsce, taka jadłodalnia chce się charakteryzować tym, żeby mieć po sobie dobre wrażenie, żeby ludzie tam chcieli przychodzić. Więc można samemu rozpocząć taką przygodę. Nie trzeba od razu wyjeżdżać do Azji, żeby sięgać po jakieś egzotyczne potrawy. Można to zrobić u nas w kraju. Tylko że, co zabawne, no niestety ten komiks również zachęca do przejadania się. A tutaj zaznaczam, że główny bohater, no z tych skrawków informacji dowiadujemy się również, że kiedyś za, za młodego em, przez wiele lat ćwiczył sztuki walki, więc jemu jakby ta otyłość póki co nie grozi. Tutaj przestrzegam, ponieważ no, jedzenie jest wielką przyjemnością. Myślę, że każdy z was to doskonale wie. I jak z każdą przyjemnością, no nie można po prostu przesadzić. Także Samotny smakosz z wydawnictwa Hanami. Tutaj przypominam, nie siadajcie do lektury z pustym żołądkiem.